Witaj, tu Mateusz. Cieszę się, że jesteś ze mną w przestrzeni ciszy. Dziś zapraszam Cię do sesji, która zadziała jak kojący balsam dla Twojego umysłu. W tej medytacji użyjemy afirmacji, by wspierać regenerację myśli, wewnętrznej ciszy i lekkości. To moment, w którym niczego nie musisz udowadniać ani osiągać. Możesz po prostu być i pozwolić, by spokój sam cię odnalazł. Znajdź swoją wygodną pozycję, zamknij oczy, weź głęboki wdech i powolny wydech. Oddychaj, jakbyś chciał wyciszyć falę w szklanym jeziorze. Poczuj, jak z każdym wydechem umysł się uspokaja. Pozwól, by napięcie z czoła, skroni, karku rozpłynęło się w ciszy jeziora. Niech twoje ciało stanie się miękkie, a myśli spowolnią. Wyobraź sobie, że każdy wydech to lekka mgła, która zabiera ze sobą ciężar dnia. Twoje ramiona stają się coraz cięższe, jakby zanurzone w ciepłym świetle. Czoło gładkie, oczy miękkie, wewnętrzny wzrok skierowany do środka. W tej chwili niczego nie trzeba rozumieć, wystarczy czuć. Z każdym kolejnym oddechem cisza staje się bardziej namacalna. Jak przyjaciel, który siada obok ciebie i nic nie mówi, ale wszystko rozumie.
Powtarzaj teraz za mną w myślach, spokojnie, z przestrzenią. Mój umysł odpoczywa. Nic nie muszę wiedzieć ani rozumieć w tej chwili. Każda myśl może odpłynąć jak chmura. Z każdym oddechem wchodzę głębiej w ciszę. Spokój to mój naturalny stan. Moje wewnętrzne światło świeci łagodnie. Wszystko, co potrzebne, wydarzy się we właściwym czasie. Teraz jest tylko cisza i oddech. Pozostań jeszcze chwilę w tej przestrzeni. Oddychaj, nie spiesz się. Poczuj, jak ta cisza rozchodzi się od twego wnętrza w kierunku myśli, emocji, ciała. Nie musisz jej zatrzymywać, ona zostanie z tobą tak długo, jak będzie tylko potrzebna. Cisza nie kończy się z końcem tej sesji. Możesz ją zabrać ze sobą w noc, w sen, w poranek jutra. Uśmiechnij się do siebie. Poczuj lekkość, która się pojawiła. Gdy będziesz gotowy, otwórz oczy.
Dziękuję Ci za wspólną regenerację. Dobranoc i do usłyszenia w kolejnej sesji Przestrzeni Ciszy.